Hejka, dziś robimy sałatkę jarzynową.
Nową.
Teraz biorę takie trzy pietruszki, daję tu, taką wieżę robię i daję na dół. I to się wtedy takie robię. I jeśli wy bardzo też lubicie sałatkę jarzynową, to dajcie łapkę w górę.
I też z marchewką tak się robi.
Tak, można tak wszystko, nawet z selerem. Patrz.
No a ja robię, a ja robię ten, sobie kanapkę i robię z tego ser.
Ło, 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 ło. Oj, oj. Ale tego dużo.
Teraz robimy sałatkę. Powiedz, Patty.
Z marchewek, z pietruszek i z selera.
I co jeszcze najważniejsze, na samym dole ja już zrobiłam.
Ziemniaczki.
Mhm.
A ja się napiję tymbarka. Ciekawe, co tam pisze. Teraz albo teraz.
Mama tą stroną?
Nie, no odwrót. Tak.
Dobra.
No i co jeszcze trzeba dać do sałatki, żeby była pyszna?
Eee, jak to się mówi?
Co tam stoi? No?
Majonez.
Mhm. I co jeszcze z lodówki?
Jajka.
Mm, my nie dajemy jajek. Co jeszcze? Nie reklamuj majonez. Co jeszcze dajemy do sałatki?
Yy, mleko.
Co jest w lo... Mleko.
Mleko.
Co jest w lodówce?
Ogórkę. Ogórki.
Jakie?
Kiszone.
Zielone.
Zielone ogórki?
I papryka i pomidor.
Patty, to by się chyba sałatki pomyliły. Szukaj w lodówce, co tam damy do tego jeszcze.
Ogórki kiszone?
Czosnek.
Te ogórki są od babci Basi. Babci znacie, babci Basi już znacie, jak zbieraliśmy porzeczki i jak szliśmy w góry na malinę z Majem, to tam było trochę na urywkach widać, jak babcia szła. O, ale zimne.
Czosnek.
Chce ktoś się napić?
Ja!
Dobra, łowię te toski.
Sałatkę. Już mam mało do robienia. Pomyślałam, że pierwszy zacznę od marchewek.
Ile tosków?
I gotowe!
Ja chcę sypać.
Ło. Ile ogórków. Potem to i tak wymieszamy. O, o, o. Już. Dobra.
Nie trzeba dać soli, pieprzu, ogórka.
Nie. Nie.
Dość, bo braknie do obiadu.